Witam Państwa bardzo serdecznie na finale IX Ogólnopolskiego Konkursu Poetyckiego imieniem Pawła Brylińskiego, organizowanego przez Gminną Bibliotekę Publiczną w Sieroszewicach pod patronatem wójta gminy Sieroszewice, pana Anatola Piaskowskiego. Pan wójt jest dzisiaj moim gościem. Bardzo serdecznie pana wójta witam.
Witam serdecznie.
Szanowni Państwo, z uwagi na sytuację epidemiczną w naszym kraju, tegoroczny finał możemy przeprowadzić niestety tylko w takiej formie. A moimi gośćmi oprócz pana wójta są jurorzy. I witam bardzo serdecznie przewodniczącego jury, pana Tomasza Gruchota.
Dzień dobry.
I jest z nami również pani Aleksandra Kiełb-Szawuła, pan Piotr Fałczyński i pan Bolesław Grobelny, członkowie jury. Zanim oddam głos panu przewodniczącemu i poproszę o odczytanie protokołu, chciałam powiedzieć, że bardzo się cieszę, że mimo tego trudnego dla nas wszystkich roku ten konkurs udało się przeprowadzić. Gratuluję wszystkim laureatom. Nagrodzone i wyróżnione przez jurorów wiersze znalazły się w tomiku pokonkursowym, który również udało nam się doprowadzić do finału. Smuci mnie jedynie fakt, że nie możemy z laureatami spotkać się tak jak w latach poprzednich. Teraz bardzo serdecznie proszę o odczytanie protokołu jury wraz z uzasadnieniem. Przed Państwem pan przewodniczący jury.
Proszę Państwa, miło mi stwierdzić, że kolejny już rok ten konkurs, którego formuła jest ogólnopolska, przyciąga poetów z całego kraju, przyciąga w takiej liczbie, która pozwala wyłonić naprawdę mocną reprezentację i przy tej okazji daje dużą przyjemność jurorom w czytaniu, ocenianiu tych tekstów, nawet jeśli między nami pojawiają się pewne różnice co do ostatecznej hierarchii i ostatecznego kształtu protokołu. Tym razem wielkich sporów nie było. Werdykt jest bardzo zgodny. I co chciałbym podkreślić, powstał z takim przekonaniem, że Dostaliśmy do rąk zestawy bardzo dojrzałe, bardzo świadomych twórców, którzy równie dobrze mogą funkcjonować na zewnątrz, poza tym konkursowym obiegiem poetyckim. Równie dobrze mogliby wpisać się w nurt ogólnopolskiej liryki i to też nie zdarza się tutaj w Sieroszewicach po raz pierwszy. A werdykt brzmi następująco. Na posiedzeniu 2 września 2020 roku w Sieroszewicach jury konkursowe w składzie Piotr Fałczyński, Bolesław Grobelny, Tomasz Gruchot i Aleksandra Kiełb-Szawuła po zapoznaniu się z 450 nadesłanymi na konkurs wierszami postanowiło przyznać następujące nagrody i wyróżnienia. Pierwsza nagroda w wysokości 1000 zł trafia do pana Wojciecha Roszkowskiego z Nowego Sącza za zestaw opatrzony godłem Altówka, w którym znalazły się wiersze Ostatnie listy do ojca, Nieprzetłumaczalne oraz Zwrotnica. Autor dzięki erudycji i wyprowadzonym z niej asocjacjom dokonuje poetyckiego zespolenia indywidualnych doświadczeń z uniwersalną, a historyczną symboliką. Złamanie reguł następstwa zdarzeń, odrzucenie chronologicznej dyscypliny uwalnia w tych wierszach żywioł liryczny, który swobodnie łączyć może odległe czasy, miejsca czy zdarzenia. Wszystko zaś po to, by z mnogości drobnych analogii i cząstkowych utożsamień skomponować mozaikę prywatnych stanów emocjonalnych. Niewątpliwie intelektualny walor zaprezentowanych utworów nie przyćmiewa tu bowiem tego, co w poezji najistotniejsze. Pozostaje ona głęboko przejmująca i wprowadza odbiorcę na kolejne poziomy empatii. Nagroda druga w wysokości 700 zł trafia do pana Jerzego Frycowskiego z Dębnicy Kaszubskiej za zestaw opatrzony godłem Martynki. W zestawie tym znalazły się wiersze Sierpień, Rwanie Głogu, Krzeszyce, Lipiec 69 oraz Klucz. Jury doceniło w całym zestawie wyjątkową spójność poetyckiego obrazowania i liryczną rewitalizację introspekcji, która daleka jest tu od łatwych definicji i prób nazywania zjawisk. Autor rozbija przy tym skostniałe przyzwyczajenia semantyczne odbiorców, zmuszając ich do redefiniowania pojęć, których znaczenia wydawały się już od dawna ustabilizowane.
Wartość emocjonalna tych wierszy rodzi się również z owej destabilizacji językowych schematów oraz uproszczonych stylów odbioru. Zastygłe znaczenia mogą bowiem opisać jedynie uproszczone emblematy uczuć, pozbawione indywidualnego nacechowania, przez to nieprawdziwe. Konieczność takiego przysposobienia czytelnika do nowej sytuacji lirycznej wymusza dodatkowo twórczą dyscyplinę, która przekłada się w tym wypadku na precyzję formy. Nagroda trzecia w wysokości 500 zł trafia do pana Janusza Pyzińskiego z Podgrodzia za zestaw opatrzonego godłem Nikifor. Tam znalazły się utwory Dziadek, Pamięć oraz Pamięci Pawła Brylińskiego. Wszystkie zamieszczone w zestawie wiersze cechuje dyskretna gra z przeszłością, którą autor zdaje się kształtować i opisywać według klucza możliwości percepcyjnych współczesnego odbiorcy. Ładunek liryczny zaprezentowanych w konkursie utworów to często efekt poszukiwania takiego kanału komunikacyjnego z teraźniejszością, który głos przeszłości uczyni aktualnym komunikatem, przekazem trafnie opisującym rzeczywistość dzięki dystansowi czasowemu. Czas nie oznacza tu bowiem przemijania i prostego następstwa dni czy godzin. Służy za to dojrzewaniu refleksji, nadawaniu jej nieprzemijalnych walorów uniwersalizacji i intensyfikacji przeżycia, które utrwalone zostaje dzięki swemu poetyckiemu ekwiwalentowi. Tyle nagrody. Jury postanowiło również przyznać równorzędne wyróżnienia pierwszego stopnia w kwocie 150 zł każde. I takie wyróżnienia otrzymują Katarzyna Dybszyńska ze Świdnika, której utwory zostały zaprezentowane pod godłem Pirat. Wyróżnienie pani Katarzyna otrzymuje za finezyjnie, lirycznie ujęty paradoks trwania w przemijanym zaprezentowany w wierszach Tajne komplety kartografów, Papier, kamień, nożyce oraz Kawa wdech. Kolejne wyróżnienie trafia do pana Piotra Zemaka z Bielska Białej, który pisał do nas pod godłem Prosto z Moskwy. Jest to wyróżnienie za twórczą reinterpretację mitologicznych symboli, spójną propozycję artystyczną zaprezentowaną w obrębie całego zestawu wierszy pod wspólnym tytułem Mistyczne źródła.
Równorzędne wyróżnienie otrzymuje także pani Renata Diaków z Nowogrodu Bobrzańskiego, pisząca pod godłem Szept Nocy. Jest to wyróżnienie za subtelną liryczną analizę zbiorowej mentalności wspólnoty etnicznej i kulturowej zaprezentowaną w zestawie z cyklu Smutki Polski. Wśród wyróżnionych znalazł się również pan Henryk Czempiel ze Strzelec Opolskich, piszący pod godłem Gadere. Wyróżnienie to otrzymuje za sugestywność poetyckiego obrazowania i sensualne napięcie na styku brzmień i wizualizacji, a także za twórcze podejście do formy haiku w wierszach Cera Mnicha, Śliwa w rozkwicie oraz Rozpachniałe bzy. Kolejnym wyróżnionym jest pan Bogdan Nowicki z Zabrza, występujący w konkursie pod godłem Ster. Wyróżnienie to otrzymuje za wyjątkową sprawność w posługiwaniu się aluzjami kulturowymi i historycznymi w interpretowaniu silnie indywidualnego postrzegania rzeczywistości, którą dostrzegliśmy w wierszach Medytacja, Epilog i 1920. Ostatnim w tej grupie wyróżnionych jest pan Paweł Podlipniak z Radomia, który otrzymuje wyróżnienie za wykorzystanie mowy wiązanej do scalania doświadczenia na różnych poziomach kultury, co uwidocznione zostało w wierszach Synchronicity 3, Pieska Kolenda 11, zasadniczo na pożegnanie. Jury postanowiło również przyznać wyróżnienia drugiego stopnia, gdzie wyróżnienia otrzymają nagrody książkowe. I w tej grupie znalazły się następujące osoby. Pierwszą z nich jest Julia Terch z Gdyni, występująca pod godłem Ada Zawadzka. Otrzymuje wyróżnienie za inteligentny dialog z popkulturą w wierszu Fight Club 2. Drugą z wyróżnionych osób jest Małgorzata Sobkiewicz z Agatówki, występująca pod godłem Gosik z 17 lat, a otrzymuje wyróżnienie za malarskość i spójność lirycznego opisu w wierszu Retrospekcja.
W tej grupie znalazł się również pan Olgierd Wąsowicz z Warszawy, występujący pod godłem Trzask Piast, a wyróżnienie otrzymuje za lirycznie wzmocnioną, ironiczną diagnozę rzeczywistości zaprezentowaną w wierszu Komercjalizacja. Kolejnym wyróżnionym jest pan Paweł Ślusarczyk z Zakopanego, występujący pod godłem Wrokna. Wyróżnienie otrzymuje za wiersz Obok mnie, w którym surrealistyczny typ wyobraźni łączy się z dyskretnie sarkastycznym dystansem do opisywanego świata. A kolejną wyróżnioną jest pani Iwona Świerkula z Warszawy, występująca pod jakże aktualnym godłem Epidemiolog, a wyróżnienie otrzymuje za lekkość i swobodę w ujęciu odwiecznego dylematu spójności kulturowej, który zaprezentowała w wierszu Z greki na łacinę. I wreszcie ostatnia z wyróżnionych w tej grupie osób, pani Anna Pilaszewska z Wieliczki, występująca pod godłem Manx, otrzymuje wyróżnienie za skupioną i pogłębioną refleksję liryczno-historyczną w wierszu Wycinanki wołyńskie Lis. Wszystkim nagrodzonym i wyróżnionym składamy serdeczne gratulacje i na koniec wypada nam się podzielić taką refleksją, że być może w innym składzie jurorskim, być może w innym czasie kolejność nagrodzonych byłaby inna, ale nie to w tym wszystkim jest naprawdę istotne. Prawdziwą wartością tworzenia w ogóle, nie tylko poezji, jest to, że konkursy są jej marginalnym elementem. Tym, co naprawdę jest w niej ważne, to fakt, że gdzieś między twórcą a odbiorcą następuje ten moment współprywatnych doznań, gdzie pojawiają się te drobne, wątłe momenty połączenia wrażliwości, połączenia sposobów patrzenia na świat, które tak bardzo wzajemnie nas wzbogacają. Wszystkim jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Dziękuję bardzo panu przewodniczącemu i proszę o zabranie głosu wójta gminy Sieroszewice, pana Anatola Piaskowskiego.
Szanowni Państwo, wsłuchując się w głos Pana Przewodniczącego jury, zastanawiam się, czy taka osoba jak wójt gminy Sieroszewice, która ma na co dzień do czynienia z esencją prozy, jest godna temu, aby patronować tak wspaniałemu konkursowi. Tym niemniej jestem dumny z tego, że mogę to czynić. Jestem też dumny z tego, że jest to już 9. konkurs i jest niesamowity odzew z Państwa strony, ze strony autorów, jeśli chodzi o każdą edycję. Za rok również zapraszamy na 10. i mamy wspólną nadzieję tutaj wszyscy, którzy jesteśmy, że ona odbędzie się w sposób dotychczasowy, bym powiedział, czyli będzie okazja ku temu, aby się spotkać, porozmawiać, wysłuchać koncertu i wypić herbatę. Bardzo dziękuję pani dyrektor za to, że udało się zrealizować mimo wszystko ten konkurs ogólnopolski. Dziękuję bardzo serdecznie jury za wkład pracy, a przy takiej ilości autorów nie jest to łatwa praca. I nade wszystko dziękuję wszystkim, którzy nadesłali tę pracę, czyli wam, poetom, którzy, jak gdzieś czytałem, tworzycie zgodnie z rytmem własnego oddechu. I jakże dobrze właśnie wpisuje się to w ten dzisiejszy czas. W związku z tym życzę Państwu, aby ten oddech był jak najsilniejszy, bardzo mocny, zdrowy, ku temu, aby na następny konkurs nadesłali Państwo do nas jeszcze więcej prac, jakże różnych, i byśmy oprócz tej sfery, na której się skupiamy teraz, czyli tej, bym to nazwał, doczesności, mogli za rok porozmawiać też o duchowości. Wszystkiego dobrego, gratuluję serdecznie.
Bardzo dziękuję panu wójtowi i teraz proszę o zabranie głosu członków jury. Pani Olu, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, laureaci, A także wszyscy, którzy kibicują naszemu konkursowi. Drodzy Państwo, podobno ambitni twórcy to tacy, którzy sobie sami wyznaczają granice dla swoich działań twórczych, ale pewnie na tym nie koniec. Chodzi o to, żeby te granice następnie przekroczyć, aby móc posługiwać się swoją wyobraźnią, intuicją, doświadczeniami, odwagą, iść dalej. Życzę Państwu tego bardzo serdecznie, abyście się nie ograniczali. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Panie Piotrze.
Pozdrawiam serdecznie Was, drogie koleżanki i koledzy, prawie wszystkich. Miałem już przyjemność poznać, jeżeli nie tutaj w Sieroszewicach, to gdzieś w Polsce, na agonach poetyckich. Niektóre z Waszych tekstów dostarczyły mi niezapomnianych do końca wzruszeń i przeżyć. Cieszę się, że jest z nami wójt naszej gminy, bo jako laureat wiem, że taki w cudzysłowie drobny szczegół ma dla laureatów duże znaczenie. Pozdrawiam również pana Czesława Berkowskiego i Łucję Gocek, bo oni współtworzyli ten konkurs u zarania. Serdecznie pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Panie Bolesławie.
Koleżanki, koledzy po piórze. Serdecznie dziękuję Wam za to, że wzięliście udział w konkursie, który z roku na rok dostarcza nie tylko nam wszystkim uczestnikom, mówię o jurorach, ale również o tych, którzy przychodzą na podsumowania niezapomnianych wrażeń, jak również sądzę tym, którzy czytają wasze wiersze. Pod wrażeniem wielu zostaję do dzisiaj i myślę, że w przyszłości dostarczycie mi, koleżankom, kolegom jurorom oraz wszystkim czytelnikom wielu, wielu wrażeń, wielu pogłębionych refleksji i uśmiechów, bo wiele z nich również oprócz zadumy powodowało, że gdzieś tam serduszko się roześmiało, zagrało inaczej, a wierszom też to powinno przysługiwać. Takie zadanie, nie tylko powaga, nie tylko refleksja, nie tylko zaduma, ale radość. I za tę radość, zresztą za wszystko, serdecznie dziękuję, pozdrawiam, życzę wielu sukcesów, a w nadchodzącym roku obfitości pomysłów, wielu wierszy i wielu nagród, a przede wszystkim zdrowia. Dziękuję.
Dziękuję ślicznie i szanowni Państwo, pozwólcie, że na zakończenie kilka podziękowań. Dziękuję Panu Wójtowi za objęcie patronatu nad konkursem i za te miłe słowa skierowane do laureatów. Dziękuję wszystkim uczestnikom konkursu. Dziękuję jurorom za wnikliwą ocenę wierszy oraz za dzisiejszą obecność. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, aby ten tegoroczny finał został przeprowadzony. I słowo dziękuję kieruję też do laureatów. Ja od jakiegoś czasu jestem z Państwem w kontaktach telefonicznych, mailowych i bardzo serdecznie dziękuję za te wszystkie miłe, sympatyczne słowa kierowane do nas. I pozwólcie Państwo, że zacytuję trzy fragmenty maili, które Państwo laureaci przysłaliście do nas. Szanowna Pani, bardzo dziękuję za kontakt oraz informacje. Ja też bardzo żałuję, że sytuacja nie pozwala na spotkanie laureatów, a żałuję tym bardziej, iż jeszcze nigdy w Sieroszewicach nie byłem, zaś od zaprzyjaźnionych literatów, którzy u Państwa gościli, słyszałem wiele miłych i sympatycznych słów. Mam nadzieję, że kolejne edycje będą się odbywały z udziałem uczestników i że kiedyś uda się spotkać pod skrzydłami poezji. I kolejna wiadomość. Dzień dobry. Pragnę serdecznie podziękować organizatorom konkursu za trud włożony w jego organizację i pomimo trudności i przeciwności sprawne jego przeprowadzenie. Jurorom za wysoką ocenę moich wierszy. Wyrażam nadzieję, że przyszły rok będzie łaskawszy dla tego typu imprez i pozwoli nam się spotkać, czego organizatorom, ale również sobie życzę. Proszę Państwa, ja też mam nadzieję, że kolejny rok będzie łaskawszy i że spotkamy się tak, jak Pan Wójt powiedział, tak jak w latach poprzednich. Drodzy Państwo, nagrody, dyplomy i te tomiki pokonkursowe wyślemy do Państwa w najbliższych dniach. Wszystkim, którzy oglądają ten film, życzę dużo zdrowia i już dziś wraz z Panem Wójtem i jurorami zapraszam za rok na kolejną 10. jubileuszową edycję konkursu. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.